Alpina XB7. Alpina XB7 to luksusowy SUV produkowany przez niemiecką firmę Alpina, która specjalizuje się w modyfikacji i tuningu samochodów marki BMW. Pierwsze kroki w kierunku stworzenia tego SUV-a można było zaobserwować w 2016 roku, kiedy to firma Alpina zapowiedziała, że planuje wprowadzenie nowego modelu SUV-a opartego na bazie BMW X7. Po wielu testach w 2020 roku oficjalnie zaprezentowano Alpinę XB7. Samochód został zaprojektowany z myślą o klientach poszukujących luksusowego SUV-a z mocnym silnikiem oraz sportowym charakterem. Pojazd wyposażono w 4,4-litrowy silnik V8 Twin Turbo o mocy ponad 600 koni mechanicznych. Wnętrze zostało starannie wykończone najwyższej jakości materiałami, a niektóre elementy zostały specjalnie zaprojektowane przez firmę Alpina. Samochód oferuje również zaawansowany system multimedialny oraz wiele opcji personalizacji, aby zapewnić klientom unikalne doświadczenia z jazdy. Samochód jest także wyposażony w zaawansowane systemy bezpieczeństwa, co sprawia, że jest to nie tylko szybki SUV, ale także bezpieczny i komfortowy w użytkowaniu. Dzięki połączeniu luksusu, sportowego charakteru i niemieckiej precyzji Alpina XB7 stała się jednym z najbardziej pożądanych modeli w swojej kategorii.